Ci w głowie też. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. Dzień, powrotna podróż. Dzień, podanie rąk, ale niebo całe jeszcze w ogniu. Chcę zatrzymać wzrok. Tyle słońca w całym mieście, nie widziałeś tego jeszcze. Popatrz, o popatrz. Szerokimi ulicami niosą szczęście zakochani. Popatrz, o popatrz. Wiatr porywa ich spojrzenia, biegnie światłem smugę cienia. Popatrz, o popatrz. Łączy serca, wiąże dłonie, może nam zawróci w głowie też. La, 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 la.
Troglo... co? No jaśniej powiedz.
Troglodyta.
A co robi troglodyta? Czy się uczy, pisze, czyta?
Pisze, czyta, nie ma mowy.
Co masz w ręku?
Łuk pięściowy.
Pokaż mi go, troglodyto.
Może masz gdzieś broń ukrytą?
Tylko proce.
A to po co?
Mogę strzelać z jej pomocą.
Prawdę gadasz? To się zamień.
Jeszcze czego? Zwykły kamień. Wczoraj takim zbiłem szybę.
I to ma być inteligent. Czy on dorósł do epoki?
Hehe, można zrywać boki. Nie dla niego wasza era. Do jaskini go zabieram. Proszę, oto są maniery. Nawet nie dla mojej ery. My jesteśmy troglodyci, niedomyci, nieobmyci. Nasze bójki, nasze proce były plamą na epoce. Młody, silny, zdrów jak ryba. Takie obiboki nie pasują do epoki. A w jaskini takie lenie muszą grzecznie tuc kamienie. My jesteśmy troglodyci, niedomyci, nieobmyci. Nasze bójki, nasze proce były plamą na epoce.
Byli ludźmi niezwykle zdolnymi. Do dziś korzystamy z ich osiągnięć. Dla wróżek wymyślili horoskopy. Dla kobiet perfumy. Dla mężczyzn igrzyska. Dla zmotoryzowanych koło. Dla tych, co są po dwóch stronach rzeki, stałe mosty. Dla matematyków tabliczkę mnożenia. I co za tym idzie? O zgrozo! Dla wszystkich uczniów, chyba za karę, szkołę! Już uczniowie sumeryjscy tyle tysięcy lat temu przekonali się, że życie w szkole łatwe nie jest.
Z wielu ja względów, młodzieńcze, skłonny wyrządzić ci tę łaskę. Czyś gotów?
Gotów, mistrzu.
Czyś przyniósł swoją książkę?
Nauczycielu, to cegły jakieś, jak się na tym pisze?
Rylcem na świeżej glinie wyciska się to, co chce się utrwalić. Taką tabliczkę wypala się później, by stała się twarda. Z wielu takich tabliczek składa się to, co trzymasz książkę.
Nauczycielu, te książki niewiele lżejsze od kamieni.
Zapamiętaj, chłopcze, korzenie nauki gorzkie, ale owoce słodkie.
Kolejny przystanek naszej podróży. Przed nami wiek XIX. Czasy Antków, Janków muzykantów, kiedy to analfabetyzm się szerzy. Uczeń wiedzę kuje, a nauczyciel go rózgą do pracy motywuje.
Kłaniam się nisko panu profesorowi i ślicznie proszę, żeby mi pan oto tego Wisusa wziął do nauki, a ręki na niego nie żałować, jak rodzony ojciec.
Ładny chłopak, a co on umie?
Już ci prawda, że ładny, ale chyba nic nie umie.
Jakże więc wy jesteście jego matką i nie wiecie, co on umie?
A skąd to ja bym wiedzieć miała, co on umie? Przecie ja prosta kobieta jestem. To mi nic do tych rzeczy. A co on uczył się, niby mój Jantoś? To wiem, że uczył się bydło paść, drwa rąbać i wodę ze studni ciągnąć i chyba nic więcej.
No dobrze, zostawcie go. Patrzcie, dzieci, tę literę spamiętać łatwo, bo wygląda tak, jakby kto kozaka tańcował, a czyta się A. Powtórzcie. Jeszcze raz. Cicho tam, osły! Powtórzcie jeszcze raz. Dość, wisusy, na dziś tyle. Ubierajcie się w kaftany, przerwę teraz macie. Ciekawe, co nawywijacie.
Wróciliśmy już z naszej podróży. Teraz zobaczymy życie szkolne z bliska.
Dlaczego jeszcze nie dzwonią?
Spoko, spoko. Zamek od portierni jest jakby tego troszeczkę popsuty. To i nie dzwonią, trochę to potrwa.
A co, zapchał się?
Siedzą w nim dwie zapałki.
Konserwator już wybija zawiasy. Zaraz się tam dostaną.
Spoko, spoko.
Skąd wiesz, co będzie na klajzie?
Wczoraj była klajza w 5B i w 5C. I wszędzie było to samo.
To co, drukujemy ściągi?
To da nam pewność.
Pewność?
Żeśmy się dobrze przygotowali. Nie będziemy musieli kłamać w domu, że byliśmy nieprzygotowani.
Jak to dobrze, że można chodzić do szkoły.
No, tutaj jest tak przyjemnie.
Pierwotniaki to taki pasjonujący temat.
No, albo oś liczbowa.
And the way you got your asses out. Yeah, I know you wanna see the God. Look at how you breathing hard, like you about to get the passing out. No shot, then I pop up right up on you, my friend. Don't stop, mommy, drop it right up on me again. So hot, lock the block, shit banging. What else? I see the steam rising off you while you're fanning yourself. Now, inhale, exhale while you breathe in the nose. Mommy hotter than the pressure cooker, steam from a stove. Now I gotta always rep it till the building is closed.
Jak to dobrze, że można chodzić do szkoły.
No, tutaj jest tak przyjemnie.
Pierwotniaki to taki pasjonujący temat.
No, albo oś liczbowa.
Yeah. Yeah, I love it. The way you do the breakdown and the way you got your asses out. Yeah, I know you wanna see the God. Look at how you breathing hard, like you about to get the passing out. No shot, then I pop up right up on you, my friend. Don't stop, mommy, drop it right up on me again. So hot, lock the block, shit banging. What else? I see the steam rising off you while you're fanning yourself. Now inhale, exhale while you breathe in the nose. Mommy hotter than the pressure cooker, steam from a stove. Now I gotta always rep it till the building is closed. Make her breathe a little harder, probably come out of clothes. Yeah, let her do your shit in front of me, I hold on your hips. Perspiring a little heavy sweat on your lips. I said I love the way you move and how you shaking your hips. Yeah, all sexy.
Wesoła szkoła wciąż mi się śni. Bez słowa muszę, ona musi, ono musi. Wesoła szkoła to ja i ty. Nie zakazów, nakazów sieć. O, o, o. O, o, o. O, o, o. O, o, o. Wesoła
Szkoła wciąż mi się śni. Zamykam oczy i naprawdę już nie muszę upychać w głowie tych nazw i zer. Jakbym wygrać miał wielką grę. Wesoła szkoła to ja i ty. Ważniejsi może niż ten wzór na storze. Wesoła szkoła to nie liczba pi, to do kwadratu my. O, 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 o. Czytałem w prasie o klasie, gdzie jak mawiał prymus, wciąż zachęta, a nie przymus. Gdzie groźba dwój nie budzi łez. Nie pytajcie mnie, gdzie to jest. Wesoła szkoła to ja i ty. Ważniejsi może niż ten wzór na storze. Wesoła szkoła to nie liczba pi, to do kwadratu my. Wesoła szkoła to ja i ty. Ważniejsi czasem niż ich przed nawiasem. To za katedrą ktoś przyjazny i ciekawe luźne dni. Wesoła szkoła to ja i ty. Ważniejsi może niż ten wzór na storze. Wesoła szkoła to nie liczba pi, to do kwadratu my. Wesoła szkoła wciąż mi się śni. O, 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 gdzie nikt nie truje, by zarobić swoją truje. O, o, o. Bez słowa muszę, ona musi, ono musi. O, o, o. Gdzie nudy nie ma, gdzie swoboda, a nie schema. O, o, o. Wesoła szkoła to ja i ty.